Baba Jaga. Bardzo ładna ilustracja. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj w cudeńkach ze wspieraczek gra polskiego autora Jakuba Siedleckiego Lumeria. Jest to bitewna gra karciana, w której prowadzimy potężne armie do zwycięstwa. Grę wsparło około 2300 osób, a zebrała 109 tysięcy złotych. Muszę przyznać, że cena była bardzo przyjemna, ponieważ za 109 złotych dostaliśmy dwa zestawy startowe, a konkretnie Grecy versus Rzymianie oraz Słowianie kontra Wikingowie. Do tego oczywiście mam dodatki dostępne na zagramwto, a mianowicie bóstwa, scenariusze, metalowe znaczniki pierwszego gracza oraz dodatek bestie. Z góry podziękowania dla Łukasza, który przekazał mi grę, abym mógł nagrać dla Was film. Jak widzicie, już się nie mógł doczekać, ponieważ jeden zestaw już jest obdarty z folii, ale to oczywiście w niczym nie przeszkadza. Pamiętajcie o łapce w górę, a ja biorę się do roboty. Dodatki zostawimy na koniec, zaczniemy od zafoliowanego wariantu, czyli Grecy kontra Rzymianie. Tak oto prezentuje się to pudełko. Autor Jakub Siedlecki. Rekrutuj wierne ci wojska, poprowadź swoją armię do bitwy, użyj swoich boskich mocy i wygraj. Jest to gra dwuosobowa, czas to około 30 do 40 minut oraz możemy w to grać od 8 roku wzwyż. W tym małym pudełeczku mamy instrukcję z takim oto brzydalem na końcu. Dziękujemy Team Słowianie, a jakże. Lumeria. Od zarania dziejów wiara towarzyszyła ludziom. Tłumaczyła niezrozumiałe zjawiska, dawała siłę, dzięki której byli w stanie przezwyciężyć największe przeszkody. Rozbudzała nadzieję, kiedy jedynym wyjściem pozostawała prośba o pomoc bóstwa. Zawartość pudełka. Cel gry. Lumeria jest grą opartą o różnorodne scenariusze. Oznacza to, że nie posiada jednego ogólnego celu gry. Cel oraz środki do jego osiągnięcia uzależnione są od zasad umieszczonych w opisie konkretnego, wybranego przez graczy scenariusza. Przygotowanie rozgrywki. Sporo tekstu drobnym maczkiem. Mało zilustrowanych przykładów. Skrót przebiegu gry. Kości aktywacji. Plusy i minusy. Kości ataku, klasyczne kaszustki.
Planszetki bogów, Apollo, opis jego specjalnej umiejętności, Mars, 36 kart jednostek. Zaczynamy od potężnego Herkulesa. Karty są jednostronne. Legioniści, łucznicy, rekruci, wilczyca. Teraz mamy armię Greków, hoplici, Minotaur, peltaści, Toksotaj. O, i podkleił się Cerber. Żetony, żetony złota, żetony ran, żetony frakcji oraz żetony scenariusza. Gruby karton. No i mamy planszę. Nie za bardzo mnie przekonuje takie rozwiązanie, ale że jest spora, to oczywiście teraz przebitki. Myślę, że już wiem, dlaczego ta gra kosztowała 109 zł za dwa zestawy startowe, chociaż nie jest to taki typowy papier, a troszeczkę lepszej jakości, no ale troszeczkę musi potrwać, aby ta plansza się wyprostowała, aby fajnie się grało. Czas na Słowianie kontra Wikingowie.
Tak samo instrukcja, karty, oczywiście takie same kości, planszetki Boga, Thor oraz Świętowit. Jeżeli plansze będą się czymś różnić, zobaczycie również teraz przebitki drugiej planszy. Takie same żetony. Także przejdźmy od razu do kart. Armia Słowian, Baba Jaga, Bies, Łowcy, Wojowie, Zbrojni, teraz Wikingowie, Berserkerzy, Miotacze, Troll, Walkiria, Wikingowie i to by było na tyle. Dodatki ZAGRAMW.TO. Zobaczmy te metalowe monety. Rzeczywiście są metalowe, troszeczkę ważą. Fajny znacznik do wykorzystywania nawet w innych grach. Dodatek bestie. Instrukcja. Również wszystko drobnym maczkiem napisane. Zasady trybu solo oraz kooperacyjnego. No to bardzo miła niespodzianka. Fajnie, że w tę grę można pograć sobie solo. Jest i nasza bestia, Targos. Fajna duża karta. Oraz jego karty, tułów, ogon, karta leśna bestia, łeb oraz druga część tułowia, Ahura oraz Daewha.
Dodatek bóstwa. Boginie dołączają do walk o Lumerię. Dumna Wiktoria, opiekuńcza Dziewanna, tajemnicza Freja oraz potężna Atena staną na czele swoich frakcji, dając wam nowy, odmienny arsenał zagrań i taktyk możliwych do wykorzystania w bitwie. Nowe żetony oraz planszetki naszych bogów, a dokładniej bogiń Atena, Wiktoria, Dziewanna, bardzo ładna ilustracja, oraz Freja. I ostatni dodatek, scenariusze. Przetestujcie swoje umiejętności raz jeszcze w 4 dodatkowych scenariuszach do gry Lumeria. Dodatek ten wprowadza nowe zasady i cele gry, które urozmaicą wasze bitwy i pozwolą wam się sprawdzić w zupełnie nowych warunkach. Takie dodatki to bardzo lubię. Każde urozmaicenie w grze jest na wagę złota, zwłaszcza jak się gra podoba. Instrukcja. Jak widzicie, za dużo tekstu na tych kartach nie ma. Tak naprawdę nie ma go wcale. Przejdźmy do podsumowania. 109 zł za te dwa zestawy to naprawdę dobra cena. Niektóre ilustracje robią wrażenie, są klimatyczne, a zwłaszcza ilustracje naszych bogiń. Co nie zmienia faktu, że takiej planszy to ja po prostu nie lubię. Z jednej strony rozumiem, dlaczego została wykonana w ten sposób, aby nie podwyższać ceny produkcji gry, ale mogłaby być jakaś wersja deluxe z normalną planszą. Chociaż jak widzieliście, plansze są naprawdę spore, także wiązałaby się z tym zmiana wielkości pudełka, no ale to tylko moje zdanie. Myślę, że stosunek jakości zawartości do ceny jest bardzo dobry. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu do końca. Jak się podobało, pamiętajcie o pozostawieniu polubienia oraz subskrypcji oraz również przejrzyjcie opis, ponieważ została dodana tam opcja wspierania kanału, a każda z tych czynności przyczynia się do jego rozwoju. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.